Boże, weź to wszystkiego nie nagrywam na początku. Po co?
Znajdujemy się na parkingu Easy w Warszawie i zaraz się będziemy pakowali do auta, żeby pojechać na lotnisko. Jak Monika? <laughs> Jesteśmy na lotnisku w Okęciu. Nie chce nam się czekać, idziemy na wieżę widokową.
Na jakim?
Właśnie znajdujemy się w windzie widokowej.
Bo ja nic nie widzę.
Znajdujemy się na yy, tarasie widokowym.
Ja do, ja do tego. Z lewej.
Gdzie ląduje?
Z lewej.
Terminal A. Nie, mi się zdaje, że my tu jesteśmy.
My jesteśmy tu.
A. No to to? Nie, to to ten, zobacz.
To ten.
Stambuł.
Istanbul.
Tak.
O rety!
Samolot. Gotowy?
No.
Dawid?
Co?
W przypadku ewakuacji należy zostawić bagaż w kabinie i kierować się oznaczeniami na podłodze, które prowadzą do wyjścia awaryjnego.
Moment. Dobra, właśnie wysiedliśmy z lotniska, z samolotu. Wali ciepłem po rękach. Jesteśmy na lotnisku w Prodowi, Prodowić. Czekamy na naszego pana, który ma nam bus wynająć i coś na razie jego jeszcze nie ma. A tak wygląda lotnisko.
Ja to, ja bym nie powiedział, że busa.
E, małe lotnisko.
Ale to nie jest całe lotnisko.
Jakiś taki dziwny.
Dobra, wypożyczyliśmy auto. Auto wygląda tak.
Nie wiem, czy to
A po,
Nissan Juke, tak?
trochę...
po, pokaż, jakie miało być. Eee,
Yy, a miał być Fiat Puncik, Puncik.
Nie wiem, czy to trochę przez wichury nie będzie prowadzić, ale...
Yy, różnica cenowa była taka około dwudziestu euro za dzień niż tam z tych wypożyczalni polecanych z internetu.
Brawo, tak, Dawid?
Na grupach facebookowych się gadałem z jakimś gościem, którego tam polecali. I właśnie jedziemy. Auto mamy, kasę mu daliśmy, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Widzimy się z powrotem.
Tylko paliwa mało, musimy pasy zapiąć.
Eee.
Bo tu w prawo masz G P S.
O, i wyjeżdżamy.
Ej, musimy sprawdzić, czy tu są takie same przepisy jak w Polsce. A, czek.
Co?
A, nie mamy internetu.
Czek.
A to może ten bilet trzeba gdzieś było zapłacić.
Tu trzeba po prostu pokazać. Dobry, nie, dobry dzień to nie.
Dobra, wyjechaliśmy z lotniska
Dobry dzień, dobrze Tymek mówisz.
Dobry ten.
i teraz skręcamy w prawo.
Dobry dzień, <laughs> dobry dzień.
Ale jaja, co? Patrz, bo tu jeżdżą, kurde, jak ten.
Twoje rady. Hello, hello.
Po swojemu oni. Oni tu nie jeżdżą po znakach.
A ja po swojemu.
<laughs>
<laughs> Niech się ogarniają.
Oni jeszcze nie wiedzą, jak się w Sobolewie jeździ.
A co się stało?
No. Tak się jeździ pod ciężarówki, co żono?
Kurde, muszę się uczyć od nich.
Ucz się, jak w Czarnogórce jeżdżą.
O, osiemdziesiąt na godzinę.
O, jest ograniczenie mamy.
Już no.
A to na godzina...
Proszę Państwa, o, samolot startuje.
Follow the road for one kilometer.
Beznadziejne to lotnisko.
No, ta Czarnogóra to taka sucha łąka z górami na pierwszy rzut oka. Nie?
Mhm.
No, trochę.
E, dużo brudu przy ulicach.
Brudu nie aż tak.
No zobacz, jakie ulice. Pobocza.
A bez kitu wysuszona jak na pustyni jakiejś, nie?
Dobra, jesteśmy już na kwaterze. Zameldowaliśmy się. I zaraz pokażę widoki. A widoki mamy z apartamentu takie. Takie piękne widoki. To jest Becici. O tutaj ten rejon, gdzie my jesteśmy. Tam jest taka wyspa, nie pamiętam jak się nazywa, a za tamty, tamtą górką jest Budva. Idziemy zaraz do Budvy, piechotką się przejdziemy, czterdzieści minut mamy na piechotę. A tutaj mamy pod spodem jeszcze basenik. Też tutaj w naszym pensjonacie. Tu jakieś stare takie ten, yy, niedokończone coś. Tam tak samo. Jakieś opuszczone takie budynki. A kwatera wygląda tak. O, tu nasz balkon.
I tutaj takie łóżeczko. Kuchnia. Kto jest w łazience? Tutaj taki pokoik. Taki nijaki, nie wiadomo do czego na razie. Dostawkę można robić. Tutaj nasz pokoik z mamą. A tutaj jest łazieneczka taka. Turysty idą zwiedzać. Z naszego hotelu. O, zejdziemy sobie schodkami. Hotel się tak prezentuje bardzo interesująco. O, tak.
Wiesz, że nie musisz wszystkiego nagrywać?
Ale ja chcę wszystko nagrywać.
Ale jak schodzimy ze schodów, to nikogo nie interesuje.
Idziemy sobie cały czas plażą przy Becici. Mm, bardzo interesujące widoki. Plaże nie są takie, plaże nie są takie tłoczne, jakby się miało wydawać.
Genialny.
Idziemy sobie na punkt widokowy, który się nazywa jak?
Oj, to
O, Zawala?
Zapach też genialny.
Punkt widokowy Zawala, tak? A, a tak to droga wygląda.
śmierdziala.
O, tam jest nasze becici. Dobra, jesteśmy właśnie na posiłku. Chłopaki zamówili tortillę i frytki. Nie wiedzieliśmy, że to jest tortilla z frytkami. Tak to wygląda. A u ciebie kanapeczka z frytkami, tak? Smaczna? I z żoną wzięliśmy tortillę z frytkami. I znajdujemy się na baseniku. Taki widok mamy. Proszę, tu hotelik, żona piękna. Masz kamerkę.
Nie.
Masz, nagraj starego, jak wchodzi do wody.